Siemanko, z tej strony TheProRok i witam was na Skywarsach. Jest to serwer Citroxa i trafiliśmy właśnie na taką dziwną mapkę. I co? Naszym zadaniem jest zebrać początkowe itemy właśnie w skrzynce. Tu jest jedna, a druga nie wiem, bo nie grałem na tej mapie jeszcze. No i co? Wystartowały właśnie super VIPy, teraz VIPy, a za chwilkę wystartują normalni gracze, czyli my. Okej, bierzemy pierwsze itemy, mamy jajka i śnieżki, to są bardzo dobre itemy, bo można zrzucić kogoś. Tak jak tą świnkę, tylko że nie będę tracił śnieżki na nią. Tutaj jakaś owca, o patrzcie. Mamy ukrytą drugą skrzynkę. I super, mamy jakieś pierwsze itemy takie do defa. Sztabka jest, sztabka. Właśnie, bo często są ukryte w takich piekarnikach właśnie rzeczy. Ale nie mamy żadnego miecza. To sobie zrobimy mieczyk. To sobie zrobimy mieczyk. Oni chcą, żebyśmy tak zrobili właśnie. Nie, to przecież tak się łopatkę brało. Ale lepsze to niż nic, nie? Nie, to zrobimy... Tak. Kamienny. Będzie 5 obrażeń, jest dobrze. Pewnie większość w ogóle nie ma. Chociaż może ktoś od razu ma już diaksowego miecza albo coś. Kurde, nie, nie, no nie. Serio? A, to taki bóg. Czy trafimy go śnieżką? Trafiłem, spadnie! I spadł, właśnie zabiłem typka. Tak jak tą świnię głupią. I doszedł nam jeden punkcik. Jestem na razie pierwszy, jak widzicie. Więc jest bardzo dobrze. A tu już we mnie strzelają jakimiś rakietami czy czymś. Znaczy TNT jakimi rakietami. Tam ktoś idzie. Dobra, idziemy na środek, bo tam są bardzo przydatne itemy, tak? Tu sobie wodę wylejemy. Gdybym spadał, to będę miał szansę jeszcze się jakoś ratować. Dobra, szybko idziemy, póki nikt nas nie patrzy. Robimy podwójną ścieżkę, tak powinno się robić, bo większe szanse, że jak nas strącą śnieżką, to akurat wylądujemy na drugim stopniu tej ścieżki. Więc to od razu nie będzie świadczyło, że zginiemy. I jestem na środku chyba jako pierwszy. I to jest naprawdę sukces, bo tutaj mogę super itemy znaleźć. Chyba że już coś tu jest. Ale krzaków to tu jest. Lagi trochę są. Patrzcie, Iron Sword. Ja, super. Kolejna skrzynka. Bierzemy te rzeczy, żeby oni nie mogli po prostu... O, fuck, fuck! Jest, zabiłem go! Ale też miał miecz Iron Sworda. Tutaj kolejny. O ja! Lejemy lawę. Lejemy lawę, żeby tutaj się nie dostali tak łatwo.
Ło, prawie sam się zabiłem. A widzicie, jest dobrze. A może być jeszcze lepiej. Tutaj wywalamy to. 28 metrów od nas, 10 metrów. Idzie tutaj do nas. Dobra, mamy go, mamy, jest! Zabiłem kolejnego. Teraz szybko i wygrałem mapkę, jest, super. Jak widzicie, udało ci się wygrać, zabiłeś 3 graczy oraz zdobyłeś 22 monety. Okej, to widzimy się na kolejnej mapce. Okej, jestem ponownie i dzisiejszym sojusznikiem dla nas będzie XX Masło X. XX Masło XX, okej. Mamy właśnie sojusznika, czyli ja nie będę bił go, a on mnie. Jeżeli on zostanie i ja na koniec mapki, no to po prostu co? To po prostu na koniec będziemy się dzielić itemami albo coś, albo na łapki się będziemy bić, to A, dobra, myślałem, że tam już nic nie ma. Iron Sword, patrzcie, super, mamy mieczyk już żelazny. To jest bardzo dobry miecz. Piec, aha, okej. Idziemy, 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 idziemy. VIPy mają dużą przewagę, bo już nawet teraz by mogły być na mojej wyspie. Jeżeli zaczynają wcześniej ode mnie grę. A my idziemy dalej. Wylejemy sobie wodę. Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu. Dobra, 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 dobra. Okej, idziemy dalej. Tam nie... Nie, no pójdziemy tam, pójdziemy tam. Nie, pójdziemy na środek. Na środku może jakiś diaks. O ja, już do mnie strzela koleś. Ale który to? No co jest taka... Czekajcie. 4 shorty wezmę. Jest, już mamy dużo wyższe renderowanie kratek, więc to będzie super. Patrzcie, nie mam czym go wziąć. To robimy mu takie ofensywne plecy. O, zabił mnie! Dobra, no to widzimy się na kolejnej mapce. Okej, jestem ponownie. Jak widzicie, teraz trafiła nam się taka mapka, taka dżungla jakby. No i nie wiem, modlę się, żeby były fajne itemki. No bo jak będą fajne, to da nam fajny start, że już będę mógł wygrać. Tak na farcie mi się tą pierwszą mapkę udało wygrać. Dobra, bierzemy, mamy fajne buty, hełm. <coughs> No i trochę mniej fajny ten kamienny kilof. Tutaj mamy, okej, spodnie, żelazne buty, nie no, żelazne weźmiemy. I co, nic nie ma ukrytego, nic, serio, niczego, nic. Dobra, idziemy, nie mam miecza, ale znajdziemy mieczyk. Spokojnie, spokojnie, zachowajcie sobie spokój, już idziemy po mieczyk. O, nie tu.
Woda. A patrzcie, patrzcie, jaki kozaczek tam na dole. Leciał, leciał i jeszcze mi tak na końcówce mi tak zrzucił chamsko. A czemu ja do sąsiada? Ja nie chciałem wcale tu... A, sąsiad jest idiotą i nie wziął rzeczy. Nie, sąsiad jest fajny, tak? A już nie wiedziałem, co zrobić, bo myślałem, że to jest jakaś inna wysepka, a tu idę do sąsiada. Dobra, trudno, idziemy, idziemy. Mam nadzieję, że tą wodą nikogo nie uratuję. Ale jestem sam, znaczy zostałem ja i jeszcze dwóch typków, więc mamy szansę dotrzeć do końca. Tam już idzie, wiedziałem, już do mnie strzelał. Widziałem go, widziałem, o tam. Przegraliśmy to, <laughs> oni mają sojusz, przed chwilą byli koło siebie i nic sobie nie zrobili, więc to też może być tak dla nas troszeczkę. No nie za fajnie, no nie za fajnie. Zaraz nas rzuci. Wiedziałem, dobra! No to ja się z wami żegnam. Jeżeli wam się ta gra podobała, to możecie pisać, że chcecie więcej Skywarsów. No i do usłyszenia w ponownym filmiku. Cześć!